Moim tematem jest Visual Studio dwa tysiące piętnaście Debugging and Diagnostics. Bawię się od jakiegoś czasu Visual Studio dwa tysiące piętnaście i stwierdziłem, że można, mogę Wam powiedzieć, powiedzmy, nie wiem, czy nawet piętnaście minut będę mówił na ten temat, co tam nowego e, się znalazło w tym Visual Studio dwa tysiące piętnaście. Kto używa? Wszyscy. O, no to mam już z głowy, nie muszę nic mówić. E, dobra, e, pierwsza rzecz to dodali coś takiego, co się nazywa U I Debugging Tools for XAML, czyli tak naprawdę e, jeżeli ktoś do tej pory programował cokolwiek w W P F-ie, to zapewne już znalazł sobie jakieś porządne narzędzie, czyli e, wizualne drzewo aplikacji, które na żywo wyświetla tak naprawdę, co tam w tej aplikacji siedzi, tak? E, brakowało czegoś takiego, czyli do tej pory jak mieliśmy jakąś aplikację w W P F-ie na przykład napisaną i chcieliśmy zobaczyć, dlaczego na przykład jakieś tam właściwości nie są ustawione lub jakie są ustawione właściwości na jakimś elemencie, no to musieliśmy się posiłkować jakimś zewnętrznym narzędziem. Nie wiem, ja używam XAML Spy'a. E, w tej chwili od tej wersji możemy takie drzewo sobie podejrzeć i ono się wyrysuje, tak pokaże, ile jest dzieci w danym elemencie. Możemy sobie przejść po tym drzewie i ono się uaktualnia w miarę tego, jak jakieś tam interakcje zachodzą na naszym oknie aplikacji W P F-owej. Do tego oczywiście jest drugie okno, które pozwala na modyfikację tych właściwości, bo tak naprawdę samo podejrzenie jeszcze niewiele by nam dało. Natomiast razem z tym okienkiem, no to już jest całkiem, całkiem użyteczne. Możemy sobie na e, żywym organizmie e, pozmieniać właściwości i zobaczyć, jak to wpływa na naszą aplikację bez konieczności zmiany, rekompilacji, uruchamiania i takiego e, e, ciągłego bawienia się w te rzeczy. A czasem się przydaje, ja czasem tam podglądam, czemu jakieś tam style, czy dlaczego taki styl się podpiął, a nie inny, e, jeśli chodzi o, o okno. Jeszcze jeśli chodzi o W P F-a, to dodali e, coś takiego, co się nazywa Application Timeline. Samo narzędzie e, to diagnostyczne było już dostępne w wersji dwa tysiące trzynaście. E, natomiast tak jakby w dwa tysiące piętnastej wersji dodali dwa nowe toole. Jednym z nich jest właśnie Application Timeline. E, Application Timeline pozwala e, pokazać, tak jakby jak sama nazwa wskazuje, czas życia aplikacji. Kurde, nic tu nie widać na tych screenshotach. E, pozwala pokazać aplikację, tak, cykl życia, tak, czyli mamy aplikację, ona się uruchamia, jakieś tam eventy idą, jakieś tam rzeczy się generują, jakieś biblioteki się ładują, więc tak naprawdę możemy to e, podejrzeć. Tam mamy jakiś rozdział na jakieś różne operacje, tak, czyli rendering, parsowanie, tego typu rzeczy. Jeżeli mamy jakiś problem z aplikacją, tak, na przykład za długo się ładuje lub e, e, renderowanie trwa ewidentnie za długo, bo widzimy, jak ta cała, ta cała e, struktura drzewa się renderuje, no to można sobie za pomocą takiego narzędzia e, trochę podebugować.
Eee, oprócz tego drugie narzędzie, które wprowadzili, o Jezus Maria, tu nic nie widać. Eee, to jest e, narzędzie Network Tool. To jest narzędzie, niestety tylko e, analizuje e, sieć dla WinRT. Natomiast jeżeli mamy taką aplikację, to możemy sobie podejrzeć e, pakiety, tak, które za pomocą H T T P klienta są wysyłane i odbierane e, z naszej aplikacji. Dzięki temu możemy sobie podejrzeć, jaki ten ruch sieciowy e, nasza aplikacja generuje.
A tylko H T T P, tak?
Tak. W sumie chyba tak. Bo tak jak mówię, tak jak mówię, to nie jest tak, że ja wiem wszystko o tych rzeczach, tylko dopiero zacząłem się bawić. Z tego, co mi się wydaje, piszą o H T T P kliencie, więc zakładam, że tylko H T T P. Znaczy może S też, ale pewnie chciałbyś jakiś inny protokół oprócz tych. Nie wiem tak naprawdę, trzeba, trzeba sprawdzić. Yy... Ja tak naprawdę tego narzędzia w ogóle nie uruchomiłem, bo nie bawię się w WinRT, więc yy, to jest screenshot z jakiegoś tam M S D N-a, przynajmniej tu jest screenshot, tutaj jest jakieś nie wiadomo co.
Te wszystkie narzędzia są w wersji Professional.
Eee, tak, te, te są. Natomiast później będą jeszcze, które są w Ultimate, niestety też ich nie mogłem przetestować, bo ja niestety też tylko professional. Eee, nie tak mówiłem, to jest tylko, e, tylko WinRT. E, oprócz tego, pięknie, to chyba coś z tym rzutnikiem.
A jest, ja mam pytanie, a jest jeszcze wersja Ultimate tak naprawdę, czy jest Enterprise?
Słucham. Wiesz co, Ultimate nie, ona się nazywa Enterprise chyba teraz.
To się nazywa chyba. Ja też mam Enterprise chyba.
Co? O, gratuluję. Eee, Wstań, żeby cię wszyscy zobaczyli. Możemy później zobaczyć, no ja mam niestety tylko tą wersję. Natomiast y, trochę tak jakby też zeszli z wymagań i parę rzeczy przenieśli z tej wersji poprzedniej Ultimate do tej, y, y, do tej na tym poziomie dla biednych. Y, I y, Diagnostic Tools też nic nie widać, to jest powiedzmy takie y, ubogie, uboga wersja Microsoftu, która pozwala na e, diagnozę problemów w naszej aplikacji. Plus taki, że jest zintegrowane z Visual Studio. Jeżeli uruchomimy, uruchomimy naszą aplikację, to zobaczymy wykres, który pokaże nam, tak jakby u samej góry są tak jakby timeline tej aplikacji, jakieś tam, jeżeli wyjątki lecą, to też będą zaznaczone czerwonymi kropkami, ale to też w wersji Enterprise. Yy, pamięć procesu, yy, C P U, zużycie tak na przestrzeni czasu. Tutaj na dole jeszcze mamy eventy, ale tu w tej wersji właśnie biednych to tylko breakpointy się pokazują. Natomiast w normalnej też tu się pokazują wyjątki i można przejść do IntelliTrace'a, po prostu klikając w dany wyjątek i przeniesie nas w tą historię, w historię, gdzie to tam poleciało i co się działo dookoła. No tak tutaj to mówiłem, memory, C P U, Tak, kolejną rzeczą jest y, coś takiego, co Microsoft nazwał PerfTip, to jest y, Performance Tooltip, e, który powoduje, że tam jest console nad tym pierwszym, ale mniejsza z tym. E, najważniejsze widać, czyli poniżej jednej e, tam sekundy, pięciu tysięcznych milisekundy, e, pięciu tysięcznych sekundy czasu nam zeszło na wykonanie instrukcji thread sleep. I to są y, takie tooltipy, które pojawiają się, gdy na przykład robimy, y, przechodzimy krok po kroku naszą aplikację lub mamy dwa breakpointy i przeskoczymy z jednego do drugiego, to wtedy Visual Studio pokaże nam, ile między tymi dwoma breakpointami czasu minęło na wykonaniu, e, na wykonaniu tego kodu. Dzięki temu możemy bez e, tak jakby potrzeby uruchamiania zewnętrznej aplikacji, nie wiem, jakiegoś A N S profilera, e, zobaczyć tak naprawdę, czy mamy jakiś problem z naszą aplikacją, bo będzie bezpośrednio widać tak, że w tym fragmencie kodu no tak jakby dość dużo czasu tego z, y, y, minęło, jeśli chodzi o, o wykonanie. I to jest całkiem...
To jest, to jest w wersji dla biednych?
Tak, to jest w wersji dla biednych, bo to jest screen z mojego, z mojej maszyny. To jest w wersji dla biednych. Yy, e, to tutaj jest właśnie pokazane tylko na... Jeżeli jak mamy breakpoint u góry, możemy sobie na całej metodzie, tak? Na nawiasie i mamy na, na dolny nawias, jak puścimy, to przy dolnym nawiasie pokaże się właśnie ten perf tooltip, tooltip i on będzie pokazywał, że tam, nie wiem, ileś tam e, milisekund minęło, jeśli chodzi o, o, o ten kawałek kodu. Tutaj gdzieś jest problem z tymi awaitami. To też przykład z Microsoftu. E, dodali w końcu lambda, e, lambdy, czyli w okienku watchu można... E, w okienku watchu można sobie wykonywać lambdę e, e, i tak jakby będzie ona wykonana, tak? Czyli dostaniemy wynik, e, jaki powinien być. E, to działa też w tych wszystkich pozostałych oknach, czyli jak gdzieś tam mamy jakieś locals, tak? Mamy jakąś zmienną, która jest lambdą, no to też ona będzie, możemy, będziemy mogli ją e, wyliczyć. Natomiast to działa tylko dla tych natywnych, tak? Jeżeli ktoś ma tam jakiś e, lambda LINQ to S Q L, no to to nie zadziała, tak? To, e, w sumie nie wiem, czy to będzie wyjątek, czy po prostu powie standardowym komunikatem, że lambda nie może być ze-, zewaluowana, jak e, standardowo było. E, kolejną rzeczą, w zasadzie taką zmianą, e, to już taki bardzo e, tip e, low-levelowy, ale domyślnie w poprzednich wersjach ta opcja e, Suppress J I T Optimization on Module Load była włączona, więc jeżeli e, attachowaliście debugger do działającego kodu, powiedzmy produkcyjnego, czyli w release'ie, no to kolejne moduły, które były ładowane, one nie były optymalizowane przez J I T. W tej chwili to jest wyłączone, więc żebyście się nie zdziwili, że wam coś tam przestanie działać i jakieś tam breakpointy przestaną wam e, wskakiwać na te moduły już, które są załadowane po e, po zaatachowaniu. No tutaj jest jakiś, oni tam tłumaczą się, czemu to zrobili, tam zwykle względy optymalizacyjne, tak, że to jednak ta opcja powoduje, że jeżeli włączymy tą opcję, to jest powiedzmy ten debugging, w zasadzie no debugging, no działanie Visual Studio jest e, spowolnione, tak, na tym, na tym kodzie, bo ten J I T nie może tego optymalizować, więc jakby ktoś e, tak jakby szukał, czemu mu nie działa debugowanie, no to może popatrzeć na tą opcję. W ogóle parę opcji doszło, ale to powiedzmy takie nie, nie wgłębiałem się już w nie. E, jakieś takie powiedzmy przejrzałem je i z nazwy nie były jakieś takie super fajne, więc e, powiedzmy pominąłem na może w jakiejś dłuższej prezentacji kiedyś. E, dobra, e, parę innych e, fajnych rzeczy, niekoniecznie e, debugowalno-diagnostycznych, które są e, w dwa tysiące piętnastym i to też powiedzmy e, w wersjach e, dla biedoty, czyli Code Lenses, które w poprzedniej wersji było tylko w wersji Ultimate, w tej chwili już jest w tej wersji e, e, level, level niżej. E, okienka, które, e, nie wiem, przynajmniej mnie trochę wkurzały, szczególnie te exception, jak chciało się dodać, e, żeby wyjątek był, Visual Studio breakowało na tym, gdzie wyjątek jest rzucany, były modalne, co u mnie się kończyło tak, że jak odpalałem to okienko, to już dawno zapomniałem, jaki wyjątek chcę wyszukać. Musiałem zamykać okienko, szukać, znowu uruchamiać. W tej chwili te okna nie są modalne, więc spokojnie możecie e, działać dalej na, z kodem i powiedzmy tylko jak potrzebujecie jak potrzebujecie ten wyjątek dodać, no to można go dodać do tej listy e, i na przykład zaznaczyć, że ma się Visual Studio breakować tam, gdzie ten wyjątek jest rzucany. Podobnie z tym okienkiem breakpointów, oni zmerge'owali teraz wszystkie te opcje, które można było ustawić na breakpoincie w jedno okno, czyli w tym samym oknie ustawiamy conditional, ustawiamy e, czy to ma być trace point, czy breakpoint, e, jeszcze tam parę innych, e, innych opcji. W zasadzie to ja w sumie to mówię, a ja tu mam jakieś tam screenshoty, tak? Czyli tu to Code Lenses, e, te okienka, tak wygląda właśnie okienko Exception Settings, czyli mamy normalny ten floating, floating window, w którym możemy po prostu operować i nadal ten kod widzimy, możemy e, tak jakby zmieniać zakładki i wszystko inne robić, tak żeby po prostu znaleźć ten wyjątek, który chcemy albo dodać, albo zmienić e, jego ustawienia. Oprócz tego dodali jakieś tam proste e, metryki, czyli możemy sobie policzyć jakąś tam metrykę dla naszego kodu, tak? E, jakieś te liczby są, nie wiem, nie, nie wnikałem w to, czy to ma sens w ogóle dla tego kodu, który tu był e, sprawdzony. No, a czy jakieś tam podstawowe są, tak? Możemy gdzieś tam, jeżeli jest na czerwono, to można się zainteresować bardziej, czy, czy warto coś tam poprawić, bo może rzeczywiście za duży. W zasadzie tutaj w jednym powinno być czerwono, bo ja wiem, że tam jest straszny kod, więc yy, trochę, trochę nie ufam yy, temu, co tutaj podało. E, dodali coś takiego, Jezus Maria, ten niebieski to nic nie... IntelliTest, czyli nie wiem, czy ktoś kojarzy, kiedyś miałem prezentację o Pexie, albo ktoś kojarzy Pexa.
Jedna osoba? Aha, okej. Dwie. No to P E X to jest taki system do, powiedzmy, mutacji testów, żeby wykryć, tak jakby, bo jak piszemy testy, no to piszemy jakiś tam przypadek optymalny albo jakiś tam corner case, który powinien powodować błąd. Natomiast P E X robi coś takiego, że stara się zanalizować ten test i w zasadzie nie tyle test, co kod i tak jakby powiedzieć nam, jakie przypadki powinniśmy sprawdzić, tak? Czyli P E X może wykryć, że w kodzie mamy ifa, który sprawdza, że tam jakaś zmienna jest mniejsza od dziesięciu i on zasugeruje, że powinniśmy sprawdzić taki przypadek dla tam i dziesięć, czyli jakiś tam przypadek graniczny i jedenaście na przykład, tak, żeby powyżej, tak, czy tam się nic nie wysypuje. I to był ten stary P E X, bo on tak jakby generował, z tego co pamiętam, bo ja już to dawno robiłem, generował te przypadki. Natomiast tutaj on tak jakby piszemy test normalnie, on chyba sobie wewnętrznie w silniku, w silniku to robi. Natomiast to jest też nie sprawdziłem, bo to jest na tej wersji dla bogatych. Ale możemy...
Oni jeszcze rozwijają tego P E X-a dalej? Ja myślałem, że to już umarło.
Znaczy wiesz co, no właśnie ja też byłem przekonany, że to umarło, bo oni nawet pisali, że oni tego nie będą rozwijać. Oni chcieli coś innego tak jakby zrobić na bazie tego P E X-a, ale jak widać coś tam żyje z tego P E X-a, no bo wczoraj znalazłem, że niby coś takiego jest, ale w sumie chętnie bym to przetestował, bo to jest całkiem fajne, to jest całkiem fajny mechanizm i nawet powiem wam, jak się bawiłem tym starym P E X-em, no to on rzeczywiście dla jakiegoś tam kodu, który miałem przetestowany, znalazł parę takich przypadków, o których nie pomyślałem i gdzieś tam wyjątki leciały, gdzie nie powinny, więc to jest całkiem ciekawe podejście, takie testy yy, powiedzmy permutacyjne, czy nie wiem jak to nazwać, peksowe testy. Yy, dobra, i w zasadzie to chyba tyle, yy, co mam, tak, tyle co miałem przygotowane, jeśli chodzi. To nie jest wszystko, co jest nowego, to jest tylko część, którą wybrałem, żeby powiedzmy ta prezentacja była krótka, żebyście też zobaczyli, że można takie prezentacje na Wrocnet przygotowywać. I jak najbardziej zachęcamy, to nie musi być długa prezentacja. Jeżeli coś macie fajnego, używacie jakiegoś frameworka, niekoniecznie dotnetowego, chociaż no, lepiej jakby był, to możecie przyjść, pokazać jakiś fragment kodu, pokazać jakie fajne, jaką fajną funkcjonalność czy on realizuje lub pomaga wam zrealizować, bo na pewno wszyscy coś robią, mam nadzieję, w pracy przez osiem godzin, mam nadzieję, że fajnego, więc można się podzielić z innymi i tak jakby pokazać, co tam macie ciekawego. Dobra, to jeśli, nie wiem, są jakieś pytania do tego? Jeśli ktoś się krępuje, to ja też będę... Jest pytanie, słucham.
Sprawdzałeś tę rzecz może dla Universal Appów, tych Windowsowych nowych, czy, czy te wszystkie dodatki?
Jeśli, yy, czy wszystkie dodatki, tak?
No, czy, czy działają dla tych Windowsowych apek?
Znaczy powiem Ci, yy, nie sprawdzałem, natomiast z tego co wiem, Większość działa, yy, a nawet powiem więcej, część chyba jest tylko z tych narzędzi tam, tych performance, to jest część tylko jest dla tych aplikacji Windowsowych takich, więc yy, na pewno, pewnie nie wszystko, ale no myślę, że większość będzie działać. Tak jak mówię, to jest tylko takie już przejrzenie. Ja w sumie też dużo nie robię w takich aplikacji, więc też się nie skupiałem yy, na tym fragmencie. Dobra. Jakby co, to ja jeszcze jestem, to też można y, po prezentacji Adriana, Andrzeja, y, Adriana. Dzięki.